I co, nie ma?
Nie ma.
Boże mocny, Boże cudów, Przenajświętszy Ojcze nasz, co dla szczęścia wszystkich ludów, dobroć, moc i łaskę masz, który widzisz serca tchnienie i najskrytsze myśli znasz. Racz wysłuchać me westchnienie, Przenajświętszy Ojcze nasz, który widzisz serca tchnienie i najskrytsze myśli znasz. Racz wysłuchać me westchnienie, Przenajświętszy Ojcze nasz.
W imię Ojca i
Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Tutaj, w tej kaplicy świętego Antoniego, która wybudowana jest na wzgórzu, Pan Jezus również wychodzi na modlitwę na górę. Góra zawsze była symbolem w Biblii kontaktu z Bogiem, tej takiej szczególnej więzi, tej modlitwy, w której człowiek zanurza się w Bogu, prosząc, dziękując. Przychodzimy, aby przez świętego Antoniego zanosić tutaj nasze błagania, nasze prośby, ale też i potrzeba w nas owego dziękczynienia. Eucharystia bowiem jest dziękczynieniem za tą dotychczasową opiekę, za pomoc Bożą, którą już otrzymaliśmy. Obecnie msza święta sprawowana jest z prośbą o łaski Boże na drodze powołania. Modlimy się za Marcina i za jego rodzinę. Przeprośmy też Boga za nasze niedoskonałości, słabości, grzechy, abyśmy...
Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czy odważy się ktoś z was, gdy zdarzy się nieporozumienie z drugim, szukać sprawiedliwości u niesprawiedliwych zamiast u świętych? Czy nie wiecie, że święci będą sędziami tego świata? A jeśli świat będzie przez was sądzony, to czyż nie jesteście godni wyrokować w tak błahych sprawach? Czyż nie wiecie, że będziemy sądzie-, sądzeni, sądzili także aniołów? O ileż przeto więcej sprawy doczesne.
Śpiewajmy Panu, bo swój lud miłuje.
Śpiewajcie Panu pieśni, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętym. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują się swym Królem.
Zdarzyło się, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których nazwał apostołami: Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariota, który stał się zdrajcą. Zeszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, pielgrzymi, czciciele świętego Antoniego. Dziś jakby Słowo Boże dotyka takiego tematu jak modlitwa, ale też jakby też jest opis jakby działania też wspólnoty Kościoła. Kościoła, który tworzymy, który też trwa dzięki właśnie ludzi, ludziom, którzy mają wiarę i kształtują tą wiarę też przez modlitwę. Święty Paweł upomina dziś Koryntian, ale też i nas, że no, żyjemy w takim świecie, w którym czasami właśnie też i nasza wspólnota może przeżywać różne jakieś trudne może sprawy, może i spory przyjdą, może czasem różnice zdań.
Ale jakże często właśnie widzimy to zjawisko, że gdzieś indziej staramy się o tym mówić naokoło, a nie potrafimy pewnych rzeczy jakby rozwiązywać w samym Kościele. Nie potrafimy z miłością podchodzić i próbować znaleźć właśnie porozumienie, znaleźć raczej sprzymierzeńców, można by powiedzieć, znaleźć tą wspólnotę Kościoła, która by razem coś właśnie chciała osiągnąć, razem działała, razem ewangelizowała, razem coś czyniła na chwałę Boga.
Pan zstąpił z nieba pod postacią chleba, choć żyty bez świty, lecz bramy Bóg, cichy bez skazy, daje nam się cały. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana, z miłością, czułością wiernych słów. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana, z miłością, czułością wiernych słów. Jezus przychodzi, troski nam osłodzi, więc spieszmy, więc spieszmy do Jego stóp. On nas obdarza, łaską swą obdarza. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana, z miłością, czułością wiernych słów.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Nie umiem dziękować Ci, Panie, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Jestem ziemi, gdzie
Za słowa.
miłości.